Dobra, czekajcie. Muszę iść do Żabki po olejek, ale nie chce mi się zostawiać was na streamie. Więc idę zawołać Olę. Czekajcie. Kochanie! Pójdziesz po wodę? Ale nie mówię nic o olejku, już tylko wodę, kochanie. Ale żabki są otwarte, patrzyłem. Nie, misiu, ja nie mogę, jestem w pracy.
A ja muszę zrobić obiad.
Kochanie, obiad sam się zrobię, a zakupy nie.
Żabciu, no nie, serio, ja nie idę, nie wspieram
Ale nie, to naprawdę idź i nie kupuj mi olejku, trudno. Chce mi się pić muszyniankę.
Ale ja nie wezmę telefonu.
Nie weźmiesz telefonu? Skąd wiesz, co chciałem zrobić? Dobra, myszko, ponegocjujmy. Jesteś teraz w lepszej pozycji. Ty masz towar, więc ty stawiasz zasady.
Rybko, no nie, Bartek, nie chcę już.
Myszko, a postreamujesz za mnie 2 minuty?
Ale Dawid Czerwiec leci.
No ale to co, ja jak puszczę Dawida Czerwca samego bez reakcji? Jak masz reagować? Dobra, moi drodzy, wrócę za 5 minut, bo mam żabkę obok.
Dziękuję. <laughs> No jestem żabką.
Nie ciebie, ciebie. Dobra, a nie chcesz iść do żabki?
Q&A zrobię sobie.
Dobra, papier, kamień, nożyce, ktoś do żabki.
Nie, ja nie mam nic do wygrania. To kupuję jeszcze wodę.
O Boże. Ale bez cringe'owania. Znaczy to mówię do widzów.
<laughs>
Do ciebie też.
Ale masz wielką głowę. Muszę sobie słuchawki zmniejszyć. Dzień dobry. Cześć. Zbanować kanał? No dobrze, to teraz na 3, 4 mówimy słowo. Uwaga!
Myszko!
Nie żartuję, moi kochani, cześć.
Bez celowania ani takich rzeczy. Przecież nie było słychać, mam mikrofon podcastowy.
O matko. A, o, to ja mogę wam coś opowiedzieć ładnego, takiego wiecie. Co wam opowiedzieć? Jak to jest podcastowy, to czekajcie, <clears throat> nie mogę się za bardzo unosić, bo ja jak się ekscytuję, to mi się głos zmienia, bo ja mam tak, że mi się tu wszystko zaciska strasznie. A ASMR zrobić?
Co to jest za historia o niemym Michałku?
Jaka historia o niemym Michał?
No z czatu przeczytałem. Dobra, grzecznie. Grzecznie, okej?
Czy można żarcik? No do.
Dobra, jeszcze czekajcie. Widzowie, którzy są nowi na kanale, to jest moja dziewczyna i ona nie przeklina, jest naprawdę grzeczna, więc jej nie bejtujcie. Nie przeczyta rekin od tyłu, ani tam nie powie, że Piotr...
To już przechodziliśmy. <laughs>
To już ma za sobą. Ptaszki, jakieś takie rzeczy, na wszystko się już zbejtowała, już długo jest. Dobra, nie będzie mieć 3 minuty, dosłownie.
Wodę możesz kupić, dwie butelki.
Nie ma opcji, idę tylko po olejek.
To weź telefon. <laughs> Weź telefon. Dwie wody, bo dla mnie też weź.
No dobrze, to jakiś żarcik mogę opowiedzieć? No dobra, tylko poczekajcie, muszę się zastanowić, bo ja wszystkie żarty zabawne <laughs> wiemy, jak to było, tak? One nie do końca są zabawne, ale poczekajcie. A znacie żart o lwie? Przeszedł przez pustynię? Nie, no ostatnio go opowiadałam. Nie, przepraszam, kurde, nie o lwie. Cholera, spaliłam. O katoliku. Nie? No dobra, to wam opowiem. <laughs> To wam opowiem żart, słuchajcie. Idzie sobie katolik przez chrześcijanin przez pustynię, no i spotyka lwa. I tak mówi: Panie Boże, proszę Cię, spraw, aby ten lew miał odruchy katolickie. A na to ten lew: Panie Boże, pobłogosław ten posiłek. <laughs> Zabawne, co? <laughs> No, to tyle. <laughs> Tak. To taki żarcik, wiecie. Mam nadzieję, że ktoś zrobił tak. <laughs> Tyle wystarczy w sumie. O garbatym? Nie. No dobra, to tak szybko, bo o garbatym jest dość długi żart, więc postaram się go jak na... Nie, no ale o garbatym to nie jest zabawne. Dobra, powiem. Może też ktoś się uśmiechnie. Słuchajcie. Idzie sobie garbaty przez cmentarz. Idzie sobie garbaty przez cmentarz i spotyka ducha. No i ten duch tak do niego: Ty, garbaty, a co tam niesiesz z tyłu? A on mówi: ano garba. A daj, to go wezmę. No i duch zabrał mu garba. No i ten taki szczęśliwy biegnie do domu, biegnie do żony i mówi: kochanie, kochanie, słuchaj, spotkałem na cmentarzu ducha. I ten duch zabrał mi garba. Ona i matko jedyna, no niemożliwe, faktycznie nie masz garba. No i tacy szczęśliwi, żona podekscytowana idzie kolejnego dnia do sąsiadki i opowiada: słuchaj, Elżbieta, mój mąż wczoraj poszedł na cmentarz i spotkał ducha, no i ten duch zabrał mu garba i on nie ma już dłużej garba. <laughs> No i ona taka nie może dowierzyć, co usłyszała. No i tak wiecie, duma, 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 sąsiadka ta już poszła. No i mówi: Stanisław, Stanisław, słuchaj, była u mnie sąsiadka z góry i powiedziała, że jej mąż był na cmentarzu, spotkał ducha i zabrał jej garba. Weź ty idź na cmentarz, to może przestaniesz... Bartko, przestań! To może nie będziesz już kulawy, o, bo był kulawy. <laughs> No i słuchajcie, zrób fikołka, nie, nie. No i słuchajcie, no i ten kulawy idzie na cmentarz, no i spotyka ducha.
No i ten duch się pyta, ty garbaty, a co z tobą? I ty kulawy, kurde, poczekaj, ty kulawy, a... <laughs> Ty kulawy, a co z tobą? A kulawa odpowiada, no, mam problemy z nogą. A ten duch tak, no dobra, to masz jeszcze garba. <laughs> To koniec. Chyba coś pomieszałam. <laughs> No. A, tak. To zabawnie się zrobiło, prawda? I to tyle. Nie, to nie był żart o mamonie. No co wy? Nie mówcie tak. No to koniec żartów. Starczy. Żartu nie zrozumiałam, ale się śmiechnąłem. O matko, słuchajcie, wiecie jak tu czat szybko leci? Dawaj o bulldogu.
Budzę się codziennie. Otwieram oczy, mówię, kurwa, znowu w tej Polsce.
<laughs> Słuchajcie, i ja żart o bulldogu znałam dawno, dawno temu. Ja w ogóle nie wiedziałam, że to jest taki klasyczek internetowy, tylko że ja...
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
A trzeciego dnia poszedł kulawy z garbem i dostał wózek, bo to był konfident z Płocka Beka.
<laughs> Nieprawda. Nie. Nie, no ja już zapomniałam, jak to jest, jak tak, wiecie, tak szybko leci czat. Nie da się tu nic przeczytać. Dobra, weźcie coś napiszcie. Takie zdanie, takie jedno zdanie. Jedno zdanie, wiecie, że nie XD. O jeny. O, jedno zdanie to widzę. No dobra, to jeden wyraz da się zobaczyć.
Piłem jedną wodę,
Czemu jedną?
bo nie miałem na olejek.
Dziękuję, do widzenia, pozdrawiam.
Co opowiadałaś im?
Mam nadzieję, że dwa żarty opowiedziałam.
Ale cringe'uwa. A był chociaż śmieszny?
Tak.
Jezu, dowcipy... No, kocham cię.
<laughs> Trzymajcie się, miłego dnia, do widzenia.
Kocham Aleksandrę, ale jak opowiada dowcipy, to... No to dalej ją kocham.